Wraz z Creative Suite 4 uzyskujemy dostęp do bardzo ciekawego modelu zarządzania dokumentami i oknami w obrębie interfejsu. W tej sytuacji dysponuję pojedynczym dokumentem, którego nagłówek informuje mnie o jego nazwie, jak i o przybliżeniu. Mogę, korzystając z krzyżyka, zamknąć ten dokument. Mogę również wykorzystać prawy przycisk myszy, kliknąć na nazwie czy też na nagłówku, a następnie wybrać zamknij, zamknij wszystkie, jeśli przykładowo dysponuję więcej niż jednym dokumentem, przesuń do nowego okna, nowy dokument i otwórz dokument. Jak sam tytuł tego rozdziału mówi, możemy wyróżnić dwa elementy w odniesieniu do kwestii, którą się zajmujemy. Po pierwsze są to dokumenty, a po drugie okna. W tej sytuacji dysponujemy pojedynczym oknem, wewnątrz którego zadokowany jest pojedynczy dokument. Jeśli utworzę teraz nowy dokument i kliknę OK, zauważymy, że pojawił się zaraz obok dokumentu numer 1. Tak więc w tej sytuacji mamy dwa dokumenty zadokowane w pojedynczym oknie. I możemy przełączać się pomiędzy nimi, klikając na nagłówkach lub korzystając ze skrótu Ctrl tilda. Możemy także zmieniać pozycję tych dokumentów w samym oknie, po prostu klikając, przytrzymując lewy przycisk myszy i przeciągając w tym przypadku w prawo lub w lewo. Co więcej, możemy kliknąć na nagłówku, przytrzymać lewy przycisk myszy i wydobyć dokument z okna. Tak więc wykonujemy tą operację, przesuwając mysz w dół. W tej sytuacji dysponujemy dwoma dokumentami, które są skojarzone z dwoma oknami. Tak więc mogę teraz uaktywnić dokument numer 2, przytrzymać lewy przycisk myszy i oddokować go od panelu kontrolnego. I zminimalizuję. W tej sytuacji dysponujemy dwoma dokumentami w dwóch oknach i możemy oczywiście zadokować jeden dokument do drugiego. Tak więc po prostu przytrzymujemy nagłówek i przeciągamy. A następnie możemy powrócić do punktu wyjścia, czyli kliknąć na nagłówku i podpiąć go pod panel kontrolny. Samą operację wydobycia dokumentu z okna możemy przeprowadzić za pomocą prawego przycisku myszy, klikając na nagłówku tego dokumentu, który chcemy wydobyć i wybierając opcję Przesuń do nowego okna.
Jeśli przykładowo zdarzy się sytuacja, iż będziemy dysponowali kilkoma pływającymi oknami i będziemy chcieli zadokować je do jednego konkretnego okna, to po prostu wskazujemy jego belkę, klikamy prawym przyciskiem myszy i wybieramy opcję Consolidate All to Here. W ten sposób zadokujemy pozostałe pływające dokumenty. I podobną opcję możemy znaleźć w rozwijanym menu Window, Arrange i widzimy Consolidate All Window. Możemy także z tego menu wybrać polecenie Float in Window, czyli właściwie uzyskujemy to, co już znamy, aczkolwiek możemy za jednym razem wydobyć wszystkie dokumenty do pływających okien, czyli Float All in Windows. W tym samym menu znajdziemy również ciekawą opcję, mianowicie New Window. Umożliwia nam ona umieszczenie aktywnego dokumentu w nowym oknie z zachowaniem go w starym oknie. Tak więc zaznaczę powiedzmy dokument Untitled 1 i skorzystam z New Window. W tej sytuacji dysponujemy dwoma oknami, aczkolwiek w lewym oknie mamy zadokowane dwa dokumenty, w prawym oknie mamy zadokowany jeden dokument, który jest powtórzeniem dokumentu znajdującego się po lewej stronie. Widzimy zresztą, spoglądając na nazwę dokumentu, odpowiednie oznaczenie. Tak więc, jeśli teraz wybiorę przykładowo jakieś narzędzie i wprowadzę element, powiedzmy do dokumentu Untitled 1.2, po prawej stronie zauważymy również, iż pojawi się ten obiekt po lewej stronie. I skasuję obiekt. Mając otwartych więcej niż jeden dokument, możemy korzystać z metod aranżacji tych okien za pośrednictwem odpowiedniego menu. Tak więc w zależności od liczby otwartych okien uzyskujemy dostęp do większej ilości aranżacji okien w obrębie interfejsu. Także szczerze zachęcam do rozpoznania ustawień, które znajdziemy w menu aranżacji okien, w menu Window Zaaranżuj, jak i proponuję korzystać z menu kontekstowego prawego przycisku myszy po kliknięciu na nagłówku dokumentu, jak i w pustym obszarze. W ten sposób rozpoznamy mniej więcej, gdzie i jakie komendy się znajdują oraz w jaki sposób możemy zaaranżować układ poszczególnych dokumentów.